Właśnie ruszamy do Szklarskiej Poręby, aby pokazać Wam relację z naprawdę wyjątkowej imprezy. Jest ze mną porucznik Piotr Stykowski, kierownik zawodów. Panie poruczniku, no właśnie jakich zawodów?
Witam serdecznie. No w tym roku organizujemy jako Sekcja Szkoleń Wysokogórskich, jestem opiekunem tej sekcji. Od zeszłego roku kultywujemy tradycję zawodów przedwojennych tak naprawdę, bo w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym takie pierwsze zawody tego typu się odbyły właśnie z udziałem żołnierzy i jesteśmy jakby kontynuatorami tych, tychże właśnie zawodów.
Jakie konkurencje są podczas zawodów rozgrywane?
No w tym roku troszkę wzbogaciliśmy, że tak powiem, asortyment konkurencji zawodów. Mamy osiem konkurencji. Między innymi w tym roku dodatkowym elementem, który był jakby głównym utrudnieniem dla zawodników, było bytowanie. Musieli sobie tak dobrać ekwipunek i sprzęt pomimo ogromnej wagi, bo aż dwadzieścia kilogramów. Trasa do pokonania łącznie to było trzydzieści kilometrów. W, w, w dniu wczorajszym sprint na dziesięć kilometrów, później właśnie bytowanie, czyli każdy we własnym zakresie musiał sobie przygotować miejsce do spędzenia nocy w terenie przygodnym. No i dzisiaj od godziny siódmej rano na początku rzut saperką, rzut granatem do celu, następnie budowa układu wyciągowego, do którego budowy również zawodnicy musieli zabrać ze sobą sprzęt, stąd też ta waga plecaka. No i pod koniec jeszcze tak dość wymagająca konkurencja, bo sprint na dystansie około pół kilometra pod górę, pod wyciąg, następnie zjazd. Tutaj widzimy właśnie w tle wyciąg narciarski z tym właśnie obciążeniem. No i na końcu budowa improwizowanego y, przyrządu do ewakuacji osoby poszkodowanej. I też w tym roku właśnie zrobiliśmy to pod górę, żeby nie było za łatwo.
A ze mną porucznik Jarosław Krzeczowski, batalion, Batalion Piechoty Górskiej. Panie poruczniku, jakie były najtrudniejsze dla Was konkurencje?
Zdecydowanie najtrudniejsze konkurencje to był sprint e, pod wyciągiem i oczywiście transport rannego. Nie da się ukryć, były bardzo, bardzo wymagające.
A ta najłatwiejsza?
A najłatwiejsza? Zjazd z, ze stoku. No, był pod względem fizycznym najmniej wymagający, choć e, nie ukrywam, że waga plecaka, która wynosiła dwadzieścia kilogramów i w górę, utrudniała ten zjazd mimo wszystko.
Proszę jeszcze powiedzieć, podobała się impreza?
Impreza była bardzo fajna, bardzo się podobała, chociaż bardzo jest męcząca.
Czuć w kościach.
I nie tylko w kościach.
Dzięki bardzo.
Dzięki.
Mam nadzieję, że poziom Was zawodów nie zawiódł, jeżeli chodzi o konkurencję i wymagania, że było trudniej niż rok temu. Tak powinno być, jeżeli jest, no to cel został chyba osiągnięty.
Military Ski Patrol dwa tysiące siedemnaście, edycja zimowa, przeszedł już do historii, a więc pora wracać do domu.